Świeci się kontrolka akumulatora, czyli świadczy to o tym, że nie ma ładowania. W sumie niewielki przebieg, sto trzydzieści tysięcy, ale jednak. Wymiana alternatora w silniku jeden cztery D cztery D Toyota Auris Yaris. To jest akurat, to jest akurat w przypadku drugiej generacji. Alternator jest tutaj na szczęście u góry, pod tą pokrywą. Dużo łatwiej się go wymienić niż w silniku dwulitrowym. W dwulitrówce jest, trzeba by jeszcze półoś prawie demontować. I alternator jest tutaj. Tu jest alternator. E, tutaj w silniku on jest usytuowany dokładnie w taki sposób, czyli tu jest jedna śruba alternatora, tu jest przewód jeden i tutaj jest wtyczka. Także jak tak go się położy, to łatwiej sobie wtedy uświadomić, uzmysłowić, gdzie leżą te wszystkie śruby. I tu jest jeszcze taka dolna śruba. Także tu jest zamontowany w silniku, a w taki sposób on jest usytuowany dokładnie pod takim kątem. Przed demontażem trzeba odpiąć klemę minusową od akumulatora. To jest całkowicie zdemontowany akumulator, bo jeszcze będzie wymieniany filtr paliwa. Teraz kamera będzie postawiona tutaj na tym kielichu od strony pasażera i, i skierowana tutaj na te czynności wszystkie. Czyli teraz tutaj można poluzować sobie tą śrubę trzymającą tutaj wiązkę, odkręcić ją całkowicie. Tu jest jeszcze druga śruba, do której trzyma się wiązka. Nie ma podejścia takim kluczem. Tu jest dwanaście milimetrów. Druga śrubka. No są obydwie takie same. Teraz ta wiązka jest poluzowana. Tą wiązkę można sobie jeszcze odpiąć tutaj od silnika w taki sposób odchylając. I to teraz do góry pójdzie. Tu. I tak samo w tym miejscu. Jeżeli tym kablem dotknie się do karoserii i będzie akumulator podłączony, to zaiskrzy, dlatego właśnie się odłącza akumulator. Tu jest wtyczka do regulatora napięcia. Żeby ją odczepić, to tutaj z boku, w tym miejscu, trzeba wcisnąć w tym miejscu I ją próbować wciągnąć wtedy. No jest tu dość ciasno, to jest Yaris, gdyby był Auris, to byłoby łatwiej. Albo Corolla, jest więcej miejsca. Ale w Yarisie jest mała komora silnika, krótki przód. Ciężko było, ale wtyczka wyszła. I także tutaj trzeba wciskać, w tym miejscu ją wciskać i ciągnąć tutaj za tą wypustkę drugą wystającą tutaj w tym miejscu. Nie ciągnąć za kabel. Tutaj jeszcze jest taka wtyczka czujnika próżniowałka i żeby ją odczepić, to trzeba tu włożyć śrubokręt i wtedy zluzuje się tą wtyczkę. Czyli tak jakby tu próbować rozszerzać, rozszerzać to w taki sposób, rozszerzyć i wtedy to wyciągnąć. Czyli trzeba na dwa śrubokręty tutaj. Nie ma podejścia. Jeden. O, i tak to wyszło. Czyli tak jak widać, tak to wychodzi. I żeby to odczepić, to, to trzeba dać na zewnątrz auta. Tutaj to, w taki sposób. O, tam jest taka wypustka na tej wtyczce. W tym momencie jest tutaj tak to poluzowane już. Tu jest śruba do luzowania napinacza. W sumie tu jest przykręcony alternator nią. W sposób do środka, do kabiny, w tą stronę się odkręca. Ona różni się długością od tych dwóch, które trzymały tutaj i ma większą podkładkę w porównaniu do tej tutaj, która trzymała tą wiązkę tutaj. Sprawdzając napięcie, czy jest ładowanie alternatora, lepiej sobie ściągnąć tutaj ten kapselek, to jest plus, i jedną końcówkę multimetru tutaj dotknąć do tego plusa właśnie, a drugą do minusu do akumulatora i wtedy się sprawdzi, czy jest ładowanie. Żeby ściągnąć tą tutaj zaślepkę tej wtyczki, osłonkę tej wtyczki, tego kabla. Tak wygląda ta zaślepka, przykrywka plusa na alternatorze. Widać, tu jest zaczepione na te dwa, dwie wypustki, tu dwie i tutaj dwie. Tutaj jest śruba, śrubka trzymająca kabel plusowy. To jest dziesięć milimetrów i luzuje się ją tutaj w taki sposób.
Przeszkadza trochę ten bagnet, można go wyciągnąć, żeby go nie połamać. Też trzeba uważać, żeby coś tu nie wpadło wtedy do miski olejowej. Także tylko na chwilę. Już jest poluzowana. Bagnet z powrotem. Taka śrubeczka. I teraz wychodzi kabel plusowy od alternatora. Tutaj warto go sobie też przeczyścić, tak żeby było dobre przejście. Całą tą wiązkę trzeba przesunąć tutaj, żeby zrobić miejsce, żeby wyciągnąć alternator. Także jeżeli ona się tu trzyma jeszcze tutaj na tym wtryskiwaczu, można wyciągnąć. Ona jeszcze trzyma się tutaj. To trzeba zluzować sobie. Tutaj wcisnąć te wypustki, żeby no, przeszła sobie tutaj. Raz przeszła. Drugi wtryskiwacz. Tak. Jeszcze tu się trzyma tutaj. Jeszcze. Także na takiej samej zasadzie jak to od czujnika poziomu wałka. Trzeba tą wtyczkę tutaj dać tak do, na zewnątrz. Wtycz, tą zapadkę dać na zewnątrz. Dzięki temu tutaj wyjdzie sobie to. Tutaj jest przewód masowy. Jeszcze tu jest za mało miejsca, że jeszcze trzeba ją sobie odczepić teraz tutaj na podszybiu. Tutaj. To na zewnątrz tą zapadkę dać, na zewnątrz zapadkę w taki sposób. I do góry tą wiązkę. I teraz teraz ta wiązka już sobie spokojnie można odchylić i zrobić dużo miejsca na wzięcie. Tutaj taki trik. Wiązka podtrzymana tutaj w taki sposób. Można zamontować tutaj ten zaczep idący od silnika, który trzyma alternator u góry. Dość był lekko tu przekręcony. Taka nakrętka.
Żeby nakrętka nie zginęła z powrotem tutaj. Czyli tak, teraz jest, to jest odkręcone, odczepione, to jest odczepione, dwa, dwa przewody, to jest odkręcone i teraz została ta śruba tu na dole. Żeby się do niej dostać, to w ogóle nie ma tu dostępu. Żeby się do niej dostać, trzeba zdjąć pasek i po zdjęciu paska będzie można dostać się do tej śruby, bo będzie można sobie manewrować tutaj tym alternatorem. Będzie inne podejście. Żeby poluzować ten pasek alternatora, trzeba cały alternator w kierunku silnika pchnąć. Oprzeć rurkę tutaj o nadwozie tam i próbować rurką wypchnąć do przodu. I poszedł. Teraz poszedł. Także bez luzowania tej dolnej śruby udało się, udało się go przesunąć do przodu. Jak widzicie, teraz jest dużo lepszy dostęp tutaj. O, tutaj wszystko zrobiło się różne. Pasek już jest różny. Jest teraz dostęp tutaj. Już na siłę trzeba go pchać po prostu albo rękami, albo właśnie tutaj. I ta rurka, ona została oparta tu w tym miejscu, oto. Została oparta. Dzięki temu umożliwiła przesunięcie alternatora do przodu. Teraz można ściągnąć pasek z alternatora, ale udało się go ściągnąć bez odkręcania tego. I teraz opierając o to miejsce, alternator można pchać maksymalnie do przodu. Ewentualnie zaprzeć sobie rurkę od tutaj o ten uchwyt zbiorniczka i wtedy pchać tym, tą rurką klucz. Teraz chyba puściło trochę. Ten pasek przeszkadza, tego warto go w sumie całkiem ściągnąć. Tutaj z tego miejsca zabrać. Dać go na bok. Kiedy wyciągnie się ten zbiorniczek płynu z tej swojej tutaj, tutaj uchwytu, to tu się robi troszkę większa, większa przestrzeń. W tym momencie widać tutaj nałożoną taką małą nasadkę na najmniejszą grzechotkę, jedną czwartą cala. I jakąś przeduszkę trzeba stosować, bo inaczej się nie da tego ruszyć.
Się zgina ciężko. Żadnego innego klucza teraz nie da się nałożyć, że teraz mała grzechotka. No, nie powinno się tak robić, ale ona może się zniszczyć, ale nie ma innego wyjścia, bo tutaj już żaden klucz nie nachodzi, nie pasują ząbki. Że teraz próba małą grzechotką. No i idzie ta śruba, teraz się odkręca. Już się luzuje, ale, ale bardzo mały tu jest przestrzeń do ruchu klucza. No jest teraz już na tyle luźny. Teraz jest na tyle luźny alternator, że rękę można go sobie przesuwać i, i próbować z, z obu stron. Raz tutaj, raz tutaj odkręcać. Pod koniec ona już idzie lekko ręką ta śruba i udało się wyciągnąć. Jest tam wystarczająco miejsca. Dolna śruba alternatora. Teraz alternator trzeba wyszarpać, bo się trzyma na... W sumie już nie ma śrub, ale jest tam lekko za... zapieczony w swoim uchwycie po prostu. Wyszedł alternator. Trzyma. Tutaj Olka. Jest cichy. Tak wygląda oryginał tutaj z Toyoty Yaris Boscha. Porównanie oryginał, zamiennik. Tutaj wtyczka widać taka sama. Lokalizacja Tego przewodu tutaj taka sama. Lokalizacja śrub taka sama. Tutaj szerokość. Patrzymy. Się zgadza, zgadza się. jedenaście. Można wyciągnąć teraz pasek. Wszędzie tu jest ciasno. Pasek z Yarisa. Już tu był lekko popękany, widać. sto pięćdziesiąt wersja z klimatyzacją ma dłuższy pasek, czyli taki pasek jest dla wersji z klimatyzacją. Wersja bez klimy ma, ma krótszy, a ten krótszy ma takie oznakowanie. Pasek sobie najlepiej zahaczyć od, od dołu. Wystarczy zdjąć tą osłonę, osłonę silnika i wtedy łatwo go sobie można nałożyć. Od góry będzie dość ciężko. Właściwie się nie da go od góry nałożyć, na przykład te koła pasowe. Tutaj. Tutaj napinaczem tak przechodzi. I tutaj idzie na alternator sobie. I tu nałożyć na tę obejmę. I najpierw ta dolna śruba najtrudniejsza. Trzeba będzie się nią pobawić. Gwint tej dolnej śruby jest w alternatorze, tylko ona przez tą łapę silnika powinna sobie przejść, także najpierw trzeba przesunąć przez tą łapę silnika i potem tam na końcu złapać gwint. Takie rozwiązanie jest fajne, bo jest wtedy dzięki łatwiej temu, dzięki temu łatwiej nacelować ten gwint tam. Ustawiłem alternator blisko silnika. Można wtedy nałożyć sobie nasadkę małą, jedna czwartą cala, na tą śrubę dolną, i wtedy da się jakoś tym dużo lepiej manewrować niż w przypadku, kiedy ten alternator jest bliżej pasa przedniego, to jest wtedy dużo mniej miejsca na manewr, także lepiej te pierwszy ruch jest to nakręcać właśnie w taki sposób. Warto mieć przeczyszczone tutaj te miejsca styku z akumulatorem, papierem ściernym, tak samo zaklemo.
Tak to wygląda po przeczyszczeniu. Kabel plusowy i tutaj kabel minusowy. A tutaj ten kabel, który łączy się z alternatorem. Przykręcony alternator i teraz trzeba zająć się paskiem. Przełożyć go sobie najpierw tam przez te koła pasowe od dołu. Tutaj naciągnąć go maksymalnie ile się da do góry. I teraz alternator dać do przodu maksymalnie i przełożyć pasek przez, przez alternator. Żeby nie uszkadzać tego paska, jednak warto odkręcić tutaj tą obejmę tego zbiorniczka, bo to obejma ma tutaj taki ostry kant. Ten ostry kant po prostu uszkadza, uszkadza pasek. O ten, o ten kant zawadza pasek, jak się próbuje go nałożyć, tego to będzie odkręcone. Tutaj przeszkadza trochę ta łapa silnika w nałożeniu tego paska. To trzeba w taki sposób. I teraz jeszcze raz trzeba sprawdzić od dołu, czy dobrze naszło te koła pasowe. I teraz pociągnąć ten alternator w stronę pasa przedniego. Sprawdzić jeszcze raz, czy naszło na koło pasowe od dołu. Jest wszystko dobrze nałożone. Rozpórka idzie w takiej pozycji. I ta rozpórka powoduje napinanie paska. Tutaj na tej rozpórce widać, w którym miejscu był, była śruba przykręcona wcześniej. I można przykręcić w tym samym miejscu tą śrubę. Także ten alternator trzeba go teraz od, od silnika w stronę pasa przedniego odchylić, żeby można było nałożyć tą śrubę tutaj. Tutaj na tej rozpórce widać, w którym miejscu był, była śruba przykręcona wcześniej. I można przykręcić w tym samym miejscu tą śrubę. No to spowoduje napięcie, napięcie paska. Jeżeli się mocniej tą śrubę przykręci, to ona już tutaj trzyma w tej pozycji, w której, w której się przykręci. Montaż teraz tutaj tego mocowania zbiorniczka wyrównawczego. Mocniejsze przykręcenie tej śruby. Ona była lekko przykręcona. Teraz czas na wszystkie wtyczki i tutaj tą wiązkę. Może najpierw te najtrudniejsze elementy, czyli Trzeba wszystko powpinać. Czujnik położenia wałka tutaj. Takie kliknięcie będzie słychać. Tutaj wtryskiwacze. Tutaj czujnik ciśnienia paliwa. I tutaj wtyczka do regulatora napięcia. Kliknięcie słychać. I tutaj plus. Nakrętka nowa, czysta. Zaślepka plusa. Po prostu idzie na wcisk. Tutaj mam takie, takie ząbki. Trzyma. I te dwie śrubki od, od wiązki tutaj. Wiązki się przykręca do tej roz, rozpórki alternatora. Tego nie trzeba mocno dokręcać. Wiązka, wszystko przykręcone. I teraz można zamontować akumulator. A ten zbiorniczek trzeba wcisnąć tutaj w ten otwór. W taki sposób swoją poduszkę. Pierwsze odpalenie po wymianie. Ładowanie wzorowe czternaście i pół wolta na światłach mijania.